Cześć, Tarotka z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich, ale zwłaszcza serdecznie witam zodiakalne skorpiony, ponieważ jest to horoskop dla Was na listopad dwa tysiące dwudziestego. Zobaczymy, cóż tu będzie dla skorpionów na listopad. Cóż tu będzie dla skorpionów? No czasy mamy takie, że po prostu mówić się nie chce, ale <laughs> może dla skorpionów będzie bombastycznie. Zobaczmy, skorpiony. Cóż tu dla skorpionów? Zodiakalne skorpiony. Listopad dwa tysiące dwudziesty. Skorpiony, co dla Was? Co dla skorpionów? Co dla skorpionów? Wow, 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 wow. Słuchajcie, może być tak, może być tak, że niektórzy, no niestety będą, pójdą na jakieś zwolnienie L cztery w robocie. E, może tak być. Może być tak, że będziecie mieli wybór pomiędzy dwoma partnerami, a może być tak, że skorpion e, będzie usiłował e, robić wszystko, żeby rozkręcić swój biznes. Mimo wszystko zobaczymy dalej. Skorpiony, co będzie dla Was wyzwaniem? Kasa. No. Wyzwaniem będzie dla Was kasa, zabezpieczenie, zabezpieczenie e, finansowe, tak, ale też no, szeroko pojęte zabezpieczenie bytu swojego, zaznaczenie swoich czterech, swoich granic generalnie, tak, czyli po pierwsze zabezpieczenie swojego bytu materialnego, ale też zabezpieczenie swoich granic, szeroko pojętych granic. Zabezpieczam się. Też e, zachowanie tego, co mam i no, nagromadzenie jeszcze, tak? Być może też trzeba będzie kogoś, przy, no, że tak powiem, przekonać do siebie różnymi sposobami, <laughs> delikatnie mówiąc. To będzie dla Was wyzwanie. Okej, może trzeba będzie się podzielić z kimś czymś, ale zobaczymy. Hm. Może być dla niektórych pomocny urząd jakiś. Jeżeli, jeżeli mamy tutaj kwestie finansowe, płacowe i no, potrzeba będzie, żeby, żeby Żeby, żeby, żeby mieć więcej, może być po, pomocny po prostu urząd. To jest pierwsza wersja. Druga wersja będzie taka, że pomocne będzie to, że być może możesz liczyć na kogoś starszego we własnej rodzinie. Ale może być też pomocne mm, Twoje własne przemyślenia, tak? Twój własny pomysł, jak tu zrobić co, baz-, bazując na własnym doświadczeniu, na swojej mądrości, na swoich zasobach mentalnych, umysłowych, doświadczeniu życiowym, et cetera, et cetera, to Ty sam możesz znaleźć drogę wyjścia albo drogę pójścia, co zrobić, żeby no, ten byt był zabezpieczony, tak? Żeby to wszystko było zabezpieczone. Też pomocne będzie, no na pewno będzie przeszkadzało izolowanie się, tak? Jakby nie robienie nic, izolowanie się i tylko myślenie, ale też pomocne będzie, słuchajcie, w niektórych wypadkach wstrzemięźliwość. Dla niektórych koziorożców będzie dosłownie pomocna wstrzemięźliwość. Miejcie to na uwadze. Nie wydajemy za dużo kasy. Pustelnik to jest osoba, to jest osoba, y, która no nie, nie szasta kasą, tak? Jest bardzo skromna, asceza wręcz bym powiedziała. <laughs> Teraz mi się skojarzyło koziorożce, oby nie było tak, że wy tutaj się będziecie asekurować przed małżonką, tak? I, i wpadać w ascezę. <laughs> Żeby tak nie było. Okej. Słuchajcie, e, jeśli ktoś ma problem z kasą, e, może macie, nie wiem, jakieś kolekcje przy tych kartach, jakieś kolekcje, które są cenne, a i które byście mogli zbyć, tak? I które byście mogli, słuchajcie, albo sprzedać z zyskiem dla siebie, jeżeli macie jakieś kolekcje cenne, a do których nie, nie macie jakiegoś sentymentu i macie ich po prostu tak właśnie na, jako zabezpieczenie, to być może niektóre koziorożce wpadną na pomysł, żeby to spieniężyć, a w niektórych przypadkach może być tak, że to wy jakieś kolekcje cenne po-, zakupicie, tak, po bardzo okazyjnej cenie, to tak może być. Jakieś antyki, nie wiem, rzeczy, które są cenne, tak, i, i będziecie mieli okazję mm, no, wziąć to, kupić no, naprawdę w korzystnej cenie, tak, i sobie tam do tego swojego skarbca upchać. No, <laughs> tak może być niektóre koziorożce. Ojej, jakie wy jesteście bardzo uduchowione i mądre w tym miesiącu listopadzie. Ojej, ale to też mamy listopad, gdzie mamy mm, no, nasze święta naszych przodków, prawda? Więc bardzo tutaj jesteście uduchowieni.
Wiecie co? Do przeszło... Może być tak, może być tak, że niektóre skorpiony były zakochane, zwłaszcza te, które są teraz same, albo be, tak, albo się rozstały, że do przeszłości odchodzi jakieś zakochanie, jakieś uczucie i jakby zachowujecie to dla siebie, może coś nie wyszło i, i zamykacie temat, tak? Zamykacie temat, ale to do tych, do tych, przepraszam, do tych skorpionów, które są same albo się tam z kimś rozstały, w tym momencie mówię. No jakby zakochanie, miłość, coś tam odchodzi do przeszłości, na ten moment zachowujecie wszystko dla siebie, tak? Temat jakby chcecie zamknąć, po prostu chcecie zamknąć, odizolować się, w skupieniu sobie przemyśleć. Może być też tak, że niektóre są skorpiony, które pożegnały kogoś w, naj, w, najbliższym, w najbliższym roku, tak? Może ktoś odszedł w inny wymiar w ciągu tego najbliższego roku i po prostu no, będziecie wspominać to, rozkminiać, tak? Jakieś szczęśliwe były dawne chwile. Tak może być, słuchajcie, dla niektórych skorpionków. Ale też mi się pokazuje tutaj taka kwestia, że niektóre skorpiony naprawdę mogą być w tym miesiącu bardzo uduchowione, zgłębiać jakieś wiedzy, czytać książki, nie wiem, zajmować się, niektóre może zechcą nawet jakimiś tematami wręcz naukowymi, słuchajcie. Dosłownie jakimiś tematami naukowymi. Już nie chcę tutaj mówić, że jakaś tam astrologia, tak, psychologia, socjologia i tak dalej, i tak dalej, bo to mogą być naprawdę szeroko pojęte tematy naukowe. Może będziecie chcieli po prostu wyznaczyć jakieś swoje granice, jakiejś, jakiejś nowej mm, wiary, w co, w co wierzyć w ogóle, w co wierzyć, czego się trzymać. I w związku z tym jakieś takie właśnie będziecie mieli no, duchowe rozkminki. Może też być jakaś kobieta dla was, dla niektórych ważna. Rodzice, w ogóle rodzice, jacyś starsze, starsze osoby, dziadkowie. Dziadkowie albo rodzice, tak, w zależności od tego, kto w jakim wieku jest. Ale też jakaś tajemnica, jakieś takie swoje skarby wewnętrzne, które pozostawiacie, nie wiem dlaczego, sami sobie w ukryciu. Coś dla siebie chcecie zachować. No, du- dużo takiej duchowości, zadumy, takiej filozofii jakiejś życiowej, nabywania jakiejś filozofii życiowej. Coś, co was ubogaca. Przepraszam, że takie słowa, takie mało y, praktyczne, ale no to ta, tak mi te karty wychodzą bardzo.
Nie wiem, też mi się przychodzi do głowy jakieś takie sprawy dzie-, dzie-, dziedziczne. To może być dziedziczenie, dziedziczenie jako dziedziczenie pieniędzy, ale też to mogą być sprawy, sprawy dziedziczne. Ech, kwestie dziedziczne, jakiejś właśnie wartości, jakichś mm, ograniczeń też. Takie słowa mi tu przychodzą, nie wiem dlaczego, więc może któryś skorpion to zrozumie. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Hm. O, skorpionie. Pozwolisz, skorpionie, że ja wyjmę wszystkie karty, bo tak mi się bardzo niecodziennie układają. Są nadzieje na pracę, są ogromne nadzieje na, na pracę, obawy o pracę, o zabezpieczenie, o byt. Koziorożec bardzo się tym stresuje i jakby z otoczenia również przychodzą różnego rodzaju e, strachy e, na skorpiona. Coś tu będą jakieś takie rzeczy, które będą, y, będą docierać do ciebie informacje też, które będą cię straszyć po prostu, ale też będą to informacje bardzo wyolbrzymione. Ojej, moje drogie koziorożce, żeby to nie było tak, że niektóre koziorożce e, mogą stracić pracę. Mogą stracić pracę. Mogą stracić pracę albo jakieś ograniczenia w tej pracy, ucinanie czegoś. Hm. No na pewno koziorożec, przepraszam, co ja z tym koziorożcem? Skorpiony, przepraszam Was, musicie zerknąć do koziorożca, tam jest coś, yy, może tam coś dla Was będzie, albo ważny jest dla Was koziorożec. Nie wiem, dlaczego ciągle się u Was mylę na, na koziorożcu, ale moje drogie, moje drogie skorpiony, wyzwaniem będzie zabezpieczenie bytu, byt, tak? To, co będzie Wam pomocne, zważcie na starsze osoby w Waszym otoczeniu. Być może będziecie mogły się na, na nich wesprzeć. Zważcie też no, na jakieś swoje doświadczenie na, na życiowe, na, to, na tym, czym bazujecie, tak? Nie wolno się izolować, aczkolwiek e, możecie mieć momentami takie tendencje. Nie wolno tego robić, nie wolno się załamywać, nie wolno się izolować, nie wolno się zamykać w swoich czterech kątach. Należy korzystać z własnych doświadczeń, z własnej mądrości, z własnych jakichś kwalifikacji, tak, które mogłyby Wam zapewnić lepsze jutro. Korzystać z osób, z rady osób starszych, mądrzejszych, jeżeli takie macie koło siebie. Korzystać z różnych instytucji, jeżeli będzie taka możliwość, a będzie.
Zwróćcie też uwagę na jakieś sprawy takie, no właśnie jakieś kolekcje, tak, które moglibyście spieniężyć albo nabyć po okazyjnej cenie. No, z otoczenia idą do Was różne strachy, to będzie, będą jakieś rzeczy wyolbrzymiane Wam, takie e, celowo troszeczkę Was e, wystraszanie. E, Dowiecie się na temat e, dokładnie sprawiedliwości, więc są to sprawy urzędowe, sprawy urzędowe, sprawy sądowe, e, coś, co przyniesie no, konieczność regulacji, tak, jakichś spraw, więc mogą być to niestety przy tej ósemce mieczy, ma, mamy tu pracę też, mogą być to zwolnienia z pracy, albo jakieś ucinanie etatów, albo dogadywanie się na temat płacy, zmniejszenie płacy, tak, bo tu będą wyolbrzymiane rzeczy, straszenie Was, że no jak, jak tego nie zrobicie, to to, albo coś, albo czasy są takie, albo coś tam. No, możecie się spodziewać takich właśnie wiadomości, takich ograniczeń. Natomiast to, co warto, żebyście robili, to słuchajcie, o, już wiem, dlaczego mówiłam o koziorożcach, jak nie zapomnę, to zaraz powiem. Natomiast warto, żebyście, bo możecie mieć troszeczkę takie bardzo nastroje, że tak powiem, hmm, jakby to powiedzieć, zmienne, tak? Czyli raz będziecie chcieli się dogadywać, za chwilę będzie was szlak trafiał, będziecie chcieli w ogóle wszystko zmieniać. Takie nie dajcie się, zmienne nastroje, łatwość ulegania nastrojom, też głównie takim destrukcyjnym, ja bym powiedziała. Nie dajcie się temu, nie dajcie się temu. We, wszędzie tam, gdzie będą do załatwienia sprawy jakieś formalno-prawne, urzędowe, sądowe i tak dalej, warto rozmawiać, szukać porozumienia, rozmowy, wsparcia, e, e, poparcia osób starszych, też poparcia urzędników, urząd mieć po swojej stronie, więc e, warto rozmawiać, tak? Rozmawiać, dogadywać się, prosić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ulegać jakimś takim nastrojom właśnie raz tak, raz inaczej. Taką chorągiewką nie być, a zwłaszcza tym takim destrukcyjnym nastrojom nie ulegać. O pracę możecie się dużo martwić, o pieniądze, tak, o ten byt, o zabezpieczenie i to może powodować, że hmm, no będziecie mieć fioła na tym punkcie, tak, że będziecie mieć trochę się zamartwiać, ale te, to nie trzeba tego robić, nie, nie, nie poddawać się temu, absolutnie. Rozmawiać. I teraz powiem dlaczego. E, dlaczego? Dlatego, że właśnie z, z, ja nie wiem dlaczego, ale takie mam tutaj, że mm, jesteście w stanie dokonać zmian, pozytywnych zmian, jeżeli tylko będziecie się dogadywać z kimś. Chodzi tu o rozmowę, o dogadywanie się właśnie, nie o te izolowanie się, pustelnikowanie, tylko o, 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 o dogadywanie się, rozmowę, bo jesteście w stanie dokonać bardzo pozytywnych zmian, znaleźć wyjście z tej ósemki mieczy, właśnie pod warunkiem, jeżeli będziecie się dogadywać z ludźmi, szukać kontaktu, rozmowy, tak? Czyli nie wiem, jeżeli dostanę jakieś pismo, że mam jakiś mandat czy coś, no to jadę i mm, czy tam idę, jadę i dogaduję się, rozmawiam, e, korzystam z pomocy, wsparcia, nie wiem, jakiegoś urzędu czy osoby e, doświadczonej w tej kwestii, tak, specjalisty. Rozmawiam, dogaduję się, mam szansę znaleźć wyjście, wyjście z tego, tak? Ktoś tu się zaangażuje, ktoś się sprawie przyjrzy i jest w stanie mi pomóc wyjść z jakiejś niekorzystnej sytuacji, więc dogadujcie się, szukajcie kontaktu, szukajcie rozmowy, nie izolujcie się, korzystajcie z doświadczenia swojego, ale też innych, nawet jeżeli to będą osoby urzędowe. Natomiast dlaczego? I też muszę powiedzieć, że, że będzie na Was miała wpływ starsza kobieta. Może to być matka, babka, tak? Dla niektórych może, mo, możecie wspominać po prostu rzeczy, jeżeli osoba odeszła w ciągu najbliższego roku, a jeżeli nie, no to jakaś starsza osoba może mieć na Was wpływ. W ogóle starsze osoby, również dziadek, ojciec, tak? Star, no w zależności, tak jak powiedziałam, od wieku. Starsze osoby mogą mieć na Was e, wpływ. Ale dlaczego mówiłam, dlaczego tak się ciągle o tych koziorożcach myliłam? Słuchajcie, dla niektórych macie możliwość spotkania, no ja bym powiedziała, takie partnerstwo przeznaczone. Takie partnerstwo przeznaczone. I znowu to, co będzie dla Was pomocne, no to dojrzałość, tak? Dojrzałość i chęć zbudowania swoich już czterech takich kątów, swoich, swojego królestwa, swojego zamczyska ogrodzonego fosą i takie poważne podejście do życia i, i jest szansa, że, no, że, tak, że, że, że spotkacie kogoś, z kim moglibyście mieć taki no naprawdę karmiczny, poważny związek. Aczkolwiek, jeżeli ktoś chciałby w listopadzie ślub zabiera, zawierać z, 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 ze skorpionów, no to, to, to może to niestety nie wypalić. Nie wypalić to może. Ale jest szansa, że kogoś macie, możecie poznać naprawdę, kto byłby wam, że tak powiem, przeznaczony. Ktoś, z kim byście byli w, no, w poważnym związku, tak? Więc miejcie to na uwadze. Hm. No takie powiedziałabym czytanie. Zobaczymy, cóż tu dalej jeszcze. Cóż tu dalej. Dlaczego ten pustelnik nam się tu pojawił?
Ten pustelnik to znaczy diabełek. Czyli e, uważajcie na jakichś fałszywych guru, ale też uważajcie, żebyście nie popadli w jakiś nałóg, tak? Czyli nie wiem, jeżeli dostali, dostajecie jakieś niefajne wieści e, urzędowe, to żeby tak jak przestroga, tak? Nie izoluj się, nie popadaj gdzieś tam w jakieś, e, że ty się izolujesz, nie wiem, jeszcze nie daj Boże w jakiś nałóg popadasz, tak? I, i siedzisz sam zamiast się zajmować swoimi sprawami, bo się tak przejąłeś, bo to te zmienne nastroje jakby są. Jakby tego nie należy robić. Tak bym to powiedziała. Dlaczego ta czwóreczka nam się tutaj? No bo coś odchodzi. Bo coś odchodzi. I w-, tak, no ta radość nam, radość, zakochanie, nie wiem, dobre pieniądze, coś nam tutaj odchodzi. I konieczność jest zabezpieczenia tego swojego bytu, ale no należy mądrze z tego korzystać. Mądrze to wszystko robić. Dlaczego tu kochankowie? Co ci kochankowie tutaj? No należy się dogadywać, słuchajcie, w celu zabezpieczenia tych swoich e, czterech kątów, tych sw-, tego swojego królestwa, tak? Należy się tutaj e, po prostu dogadywać. To, co wcześniej wspomniałam, no karty nie chcą mówić nic inaczej, ale uważajcie też na zazdrość dla tych e, skorpionów, które są już w związku. No uważajcie, żebyście nie przesadzili z zazdrością, żebyście się z powodu jakiejś dzikiej zazdrości, bo coś tam sobie wymyśleliście, e, zobaczyliście coś i sobie resztę dopowiedzieliście, wobec tego się wściekliście, zmienne nastroje jakieś tam e, i zapałaliście z-, zazdrością, w związku z tym serce zamknięte, odizolowałem się i cześć, tak? No, <laughs> żeby tak nie było, bo rzeczywiście w takim wypadku skończysz, e, miesiąc, no, w jakiejś takiej atmosferze nie w pięć, ni w dziesięć, że nie wiadomo, czy, e, czy, czy Bóg w dom, czy Bóg z domu, tak? Więc żeby to tak nie było. To mogą być strachy w związku z kobietą. I właśnie, może być tak, że po prostu y, skorpion sobie coś tam y, zobaczy. Do, zwracam się do tych, którzy są w związku. Uważaj, żebyś nie zobaczył coś tam gdzieś i sobie za dużo nie dopowiedział, tak? Żebyś sobie po prostu za dużo nie dopowiedział i nie wściekł się e, i, no, i, i nie zapałał zazdrością i się odizolował. To jest jakby jedna wersja, tak? Natomiast też mogą być strachy w związku ze starszą kobietą. Tak jak powiedziałam, ze, ze starszą osobą w rodzinie, no to może być też mężczyzna, może być tata, dziadek, ale głównie bym się skłaniała tutaj Jakieś lęki, strachy w związku z kobietą. Może być też tak, że to będą dla niektórych, tak, że może boicie się o kogoś z starszego z waszej rodziny, martwicie się, przejmujecie się, jakieś informacje mogą przychodzić od takiej osoby i w związku z tym no, bardzo się przejmujecie, martwicie. Ale też może być taka sytuacja, że to od waszej szefowej przychodzą, dla tych, którzy nie są właścicielami własnych firm, tylko gdzieś pracujecie, od waszej szefowej, tak, są strachy, przychodzą te strachy i, i, i będziecie mieli jakieś informacje, które no niestety będą chciały was albo zwolnić z pracy, albo ograniczyć etat, albo wypłatę, tak, i, i to może być dla was nie do strawienia, nie do lekkiego strawienia. Chodzi o pracę, słuchajcie. W większości dowiecie się właśnie na temat pracy, że coś z tą pracą nie tak, jakbyście chcieli, ale ty, wy się też o to martwicie. Więc ja myślę, że wy już czujecie, już coś tam przeczuwacie. No i osiem mieczy wyszło osiem mieczy, tak? Niektóre skorpiony mogą naprawdę mieć zablokowane w jakiś sposób albo pracę, albo jakiś część etatu, albo środki, pieniądze, albo jakieś w każdym razie, albo, albo po prostu możliwości szerszej współpracy, e, którą normalnie byście mieli, tak? No coś tu będzie stało w blokadzie. Oby nie było tak, że to ty sobie zablokujesz e, sytuację małżeńską z powodu tego, że coś sobie tam ubzdurasz. No, żeby to tak nie było. Słuchajcie, niestety, no stety albo niestety, muszę też Wam powiedzieć, że niektóre skorpiony będą e, miały temat ciąży, tak? Że niektóre skorpiony będą miały temat ciąży i w związku z tym e, będziecie no, zmuszeni, nie wiem, chodzić, badać tą ciążę, e, jakieś tutaj okresowe badania robić i to może być ta trudność w tych czasach. Także tak. Jeszcze raz powiem, skorpionie, no taki miesiąc niezbyt łatwy dla Ciebie, powiem szczerze. Niezbyt łatwy miesiąc, bynajmniej tutaj dla tych skorpionków, które karty moje objawiły. To, co ja bym Ci radziła, e, właściwie to, co już powiedziałam wcześniej, nie izoluj się, e, szukaj porozumienia, szukaj kontaktu, nie zamykaj się. E, Warto, żebyś walczył o swoje, ale nie dał sobie wmówić jakichś rzeczy, albo sam sobie nie dopowiedział, albo tak, albo przez kogo nie dał sobie wmówić rzeczy, które ciebie po prostu położą, polegną. Warto, żebyś po prostu brał życie w swoje ręce i walczył o swoje, ale w sposób taki, że ja się dogaduję, tak? Że się dogaduję. Warto, żebyś pilnował swojego ogniska domowego, żebyś kierował się doświadczeniem, trwałością związku, dbaniem o ten związek, a nie wyolbrzymiał sobie jakichś spraw, nie pałał zazdrością.
E, m, Dla skorpionów samotnych może być tak, że po prostu los postawi na waszej drodze e, kogoś, kogoś karmicznie, kogoś, kto być może jest wam przeznaczony i może wam namieszać w główce. Będziecie mieli w związku z tym duży konflikt wewnętrzny. Prawdopodobnie na tym punkcie, czy w ogóle z tą osobą wchodzić w kontakt, bo czasy są takie, jakie są, tak? Albo po prostu może chodzić o to, że nie, nie do końca będziecie wiedzieć, jaką ścieżką z tą osobą iść, tak? I znowu pustelnik powie, no czas spoważnieć, tak? Czas spoważnieć, czas wyjść z jakichś tam fiu-bździu, czas spoważnieć i zbudować sobie, no, cztery kąty, takie cztery kąty, solidne cztery kąty, tak? Żeby no, ten związek mógł kwić, kwitnąć, rozkwitać się na solidnej podstawie. Związek wtedy masz murowany, związek, w którym się będzie stały, ma szansę być sformali-, sformalizowany i jest szansa, że no, będzie to związek z zaangażowaniem. Ale to jakby od koziorożca wszystko zależy. Od koziorożca, słuchajcie, przepraszam Was, skorpiony, znowu od koziorożca, więc no, być może jest tu y, co najmniej kilkanaście <laughs> skorpionów słuchających, którzy coś z tym y, koziorożcem mają na rzeczy. A cóż tu wszechświat chciałby dla Was powiedzieć? Cóż tu wszechświat chciałby powiedzieć dla skorpionów? Kontakt. Proszę bardzo. Karta Kochankowie cały czas nam tutaj mówi, tak? Rozmawiaj, cokolwiek się będzie działo, czy w kwestii pracowej, czy związkowej, czy z, trzeba porozmawiać ze starszymi członkami rodu, e, czy z urzędami, czy kogoś przekonać do siebie, tak? No, e, kontakt. Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. I tu znowu nawiążę do tego, oby Skorpion nie wymyślił sobie, że ktoś tam, partner się uśmiecha do kogoś bardziej niż się w rzeczywistości uśmiecha, nie wściekł się z tego powodu, nie wpadł w zazdrość i się nie odizolował i powiedział, dobra, to z nami koniec, tak? Żeby nie było takiej sytuacji, Skorpionie, pohamuj swój temperament, bo zablokujesz sobie swoje szczęście na własne życzenie. Więc nie wpadaj mi tu w gniewy i w jakieś takie mm, nastroje zmienne, bo zaszkodzisz po prostu sam sobie. We wszystkich innych sprawach, takie, tak jak i w tej, proszę się dogadywać i kontaktować. Kontakt. To wszystko, drogie skorpiony. Mam nadzieję, że tarot był dla Was pomocny, był, będzie. Dajcie znać w komentarzach, również pod koniec listopada, czy w czymś karty były dla Was pomocne. No i co, zostawcie kciuka. Jeśli ktoś chciałby porady prywatnej, zapraszam. A na ten moment to wszystko. Cześć, Tarotka.